Miałam właśnie wyjść do pracy, kiedy zadzwonił telefon. Nieznany numer. Zignorowałam go. Po chwili przyszedł M M S wideo. Nadawcą była pani Wanda, nasza sąsiadka z dzieciństwa, od lat mieszkająca w Gdańsku. Nie widziałyśmy się całe wieki. Sam widok jej imienia na ekranie wywołał dziwny ucisk w brzuchu. Kliknęłam. Film uruchomił się bez dźwięku, z ciemnym kadrem. Potem pojawiło się wnętrze kościoła. Początkowo nie rozpoznałam miejsca, ale po chwili. To był kościół świętego Bartłomieja. Ten sam, do którego chodziliśmy z rodzicami na pasterkę. Kamera powoli przesunęła się w stronę ołtarza. Na środku trumna, obok niej zdjęcie. Moje zdjęcie. Duże, oprawione w ramę, z białymi liliami wokół. Stałam w kuchni z telefonem w ręce, a świat we mnie zamarł. Obok trumny stali moi rodzice. Mama w czarnej koronkowej sukni ocierała łzy haftowaną chusteczką. Ojciec, sztywny, skupiony, czytał coś z kartki. Nie było słychać dźwięku, ale widziałam ich twarze. Spokojne, zbyt spokojne, zbyt wyreżyserowane. Patrzyłam, jak moja własna matka kiwa głową ze smutkiem, jak ojciec udaje drżący głos. Patrzyłam na moje zdjęcie, jakby to naprawdę był mój pogrzeb. A przecież stałam tutaj, w Warszawie, w swojej kuchni. Żywa. Odtworzyłam film jeszcze raz. Potem jeszcze jeden. Na końcu kamera obróciła się w stronę ludzi siedzących w ławkach. Wszystko znajome twarze, rodzina, dawni sąsiedzi, nawet moja nauczycielka muzyki z podstawówki, wszyscy w czerni. Wszyscy przyszli mnie pożegnać, ale nikt, nikt wcześniej nie zadzwonił, nikt nie zapytał, czy żyję. Nikt nie próbował się ze mną skontaktować. Nikt nie miał wątpliwości. Jakby wszyscy zgodzili się co do jednej wersji. Julia Maj nie żyje. Wróciłam myślami do tamtej rozmowy z ojcem, kiedy ostatni raz widzieliśmy się twarzą w twarz. Trzy lata temu. Wtedy powiedział, już nie jesteś naszą córką. Mama tylko stała i patrzyła w bok. I tyle. Jedna noc, jedna kłótnia. I całe moje życie się urwało. Ale nawet wtedy nie sądziłam, że to pójdzie tak daleko. Pogrzeb? Publiczny? W kościele? Wśród znajomych ludzi? Jak można zorganizować czyjąś śmierć, kiedy ta osoba wciąż oddycha? Siedziałam przy stole z telefonem w dłoni, próbując zrozumieć, co widziałam. Myśli biegły chaotycznie. Przecież nie miałam żadnego wypadku. Nie chorowałam. Nigdzie nie zniknęłam. Od czasu wyrzucenia z domu pracowałam w Berlinie. Wysłałam kilka listów, pisałam maile, żadnej odpowiedzi, ale żyłam. A teraz ktoś postanowił urządzić mi pogrzeb. I to nie w przenośni. Oficjalnie. W kościele. Ze zdjęciem i gośćmi. Z Ewangelią i kazaniem.
A najgorsze było to, że wszyscy wydawali się spokojni, jakby naprawdę uwierzyli, jakby to był fakt, który przyjęli do wiadomości. Nawet Wanda, ta sama pani Wanda, która kiedyś ratowała mnie przed mandatem rowerowym, ta sama, która piekła szarlotkę i mówiła: Julia, masz dobre serce. Nawet ona nie napisała ani słowa więcej, tylko przykro mi, nie mogłam uwierzyć w to, co dziś zobaczyłam. A ja? Siedziałam w swojej kuchni i czułam, jak coś we mnie pęka, bo to nie był przypadek. To był wybór świadomy. Ktoś naprawdę chciał mnie pogrzebać. Na oczach wszystkich. I nikt nie zamierzał się sprzeciwić. To wszystko nie działo się naraz. Rozpad mojego życia zaczął się trzy lata wcześniej. Wtedy też usłyszałam po raz ostatni głos mojej matki, a właściwie szept. W kuchni, późnym wieczorem, kiedy jeszcze próbowałam się tłumaczyć. Powiedziała: lepiej jedna córka bez przyszłości niż dwie. Wiedziałam, co miała na myśli. Chodziło o Oliwię, moją młodszą siostrę, oczko w głowie rodziny, ideał. Ona potrafiła wszystko obrócić w swoją korzyść. Miała wdzięk, urok, talent do kłamstwa i kartę kredytową ojca. Kiedy z konta rodzinnej firmy zniknęło prawie trzysta tysięcy złotych, ktoś musiał za to zapłacić. A że ja pracowałam wtedy przy fakturach, byłam idealnym kozłem ofiarnym. Nie miałam siły się kłócić. Tego dnia ojciec nawet nie spojrzał mi w oczy. Powiedział po prostu: zawiodłaś nas, już nie jesteś częścią tej rodziny. Następnego ranka moje rzeczy leżały w czarnym worku przy furtce. Miałam przy sobie osiemset złotych i bilet do Berlina kupiony w panice. Wyjechałam, nie mówiąc nikomu dokąd. Chciałam tylko przetrwać. Przez pierwsze tygodnie spałam w pokoju wynajętym przez aplikację. Pracowałam na zmywaku w małej kawiarni. Potem powoli zaczęłam stawać na nogi. Pracowałam dużo, mówiłam mało, zmieniłam numer, zniknęłam z Facebooka. Myślałam, że z czasem przestanę o nich myśleć. Ale to się nie stało. Nawet po trzech latach, nawet po setkach cappuccino i nocnych zmianach, nadal budziłam się czasem z myślą, że może ktoś zadzwoni, że może dojdzie do nich, że to nie ja, że to nie ja ukradłam, że to nie ja chciałam odejść. Ale nikt nie dzwonił, nikt nie pytał. Wciąż miałam to samo nazwisko, ten sam PESEL, te same dane w systemie. A przynajmniej tak mi się wydawało. Do dnia, w którym spróbowałam odzyskać stare konto e-mailowe, żeby wysłać zgłoszenie do nowej pracy. Przyszła wiadomość z systemu: konto zablokowane z powodu zgłoszenia zgonu właściciela.
Zaczęłam się śmiać, ale śmiech był krótki. Zadzwoniłam do biura obsługi. Konsultantka powiedziała, że według oficjalnego wpisu jestem osobą zmarłą. Wysłali mi numer dokumentu. Akt zgonu. Na moje dane, na moje imię i nazwisko. Data śmierci szesnastego lipca. Miejsce Holandia. Przyczyna wypadek drogowy. Przerwałam połączenie i wbiłam numer w rejestr aktów stanu cywilnego. Był oficjalny, z pieczątką, z numerem serii, opublikowany. Wysłany do kilku urzędów. Nie byłam już tylko wyrzucona z domu, byłam usunięta z systemu. Zobaczyłam na ekranie słowo zmarła i poczułam, jak coś się we mnie przesuwa. Powoli, jakby ktoś wyciągał mi serce z klatki piersiowej przez mały, ledwo widoczny otwór. Nie krzycząc. Po cichu. Z precyzją. Siedziałam bez ruchu przez godzinę. Potem zaczęłam zbierać dokumenty. Miałam wszystko. Kontrakty z kawiarni, umowy najmu, potwierdzenia podatkowe z niemieckiego Finanzamtu, wydruki przelewów, bilety lotnicze, zdjęcia paszportu. Wszystko wskazywało na jedno. Żyłam. Nieprzerwanie, legalnie. Nikt nie miał prawa ogłosić mojej śmierci. Ale ktoś to zrobił i musiał mieć dostęp do danych. I czas, i cel. Wtedy po raz pierwszy pomyślałam, że to nie tylko wyrzucenie mnie z życia. To był plan, uporządkowany, chłodny plan, w którym nie było miejsca na moje istnienie. Ktoś nie chciał, żebym wróciła. Nie chciał, żebym przypominała o sobie. Nie chciał, żebym miała prawo do czegokolwiek. Moja tożsamość została odcięta jak prąd w starym mieszkaniu. Bez ostrzeżenia. Bez możliwości reklamacji. Tylko że ja wciąż byłam, oddychałam. Miałam imię. I teraz miałam też powód, by wrócić. Nie mogłam tego zostawić. Wiedziałam, że im dłużej milczę, tym głębiej grzebią mnie w papierach. Zaczęłam dzwonić. Najpierw do cioci Marty, siostry mojej mamy. Kiedyś robiła najlepsze pierogi w rodzinie i szeptała mi: trzymaj się swojego, na każdej wigilii. Teraz odebrała po dwóch sygnałach. Cześć ciociu, to ja Julia. Milczenie. Potem krótki oddech i rozłączyła się. Oddzwoniłam. Zablokowany numer. Spróbowałam z kuzynkami. Natalia odpisała mi tylko emotikoną z kciukiem w górę, po czym zniknęła. Inna, Alicja, zapytała, to jakiś chory żart? I zablokowała mnie godzinę później. Czułam się jak upiór, jak ktoś, kto nie ma już prawa głosu. Tylko jeden odezwał się normalnie. Max, syn kuzynki Anety.
Zawsze był trochę inny, wrażliwszy, cichy. Pisał do mnie jako dziecko listy na Messengerze, chociaż mieszkaliśmy trzy ulice od siebie. Teraz napisał: Julia, to naprawdę ty? Odpisałam tylko: tak, potrzebuję wiedzieć, co wam powiedzieli. Długo nie odpisywał. Potem przyszła wiadomość. Powiedzieli, że zginęłaś w Holandii, w wypadku, że było za późno na sprowadzenie ciała, że zostałaś skremowana. Czytałam to z otwartymi ustami. Nigdy nie byłam w Holandii, nie miałam nawet prawa jazdy. Nikt nie zapytał, nikt nie sprawdził. Wszyscy wzięli wersję wydarzeń jak gotowy scenariusz. Żadnych wątpliwości. Po tej wiadomości nie mogłam już zasnąć. Wstałam o czwartej rano i zaczęłam przeszukiwać każdy rejestr, do którego miałam dostęp. W systemie PESEL, zgon. W rejestrze meldunkowym brak osoby pod wskazanym adresem. W aktach sądowych brak wzmianek. Jakby mnie nigdy nie było. Weszłam na stronę rejestru spadkowego. Wpisałam nazwisko, nick, ale kiedy wpisałam nazwisko siostry, bingo, transfer majątku, fundusz powierniczy zapisany przez dziadków, środki z konta edukacyjnego, zapisy w testamencie. Wszystko przeszło na Oliwię. Data wpisu, styczeń, pół roku po mojej oficjalnej śmierci. Wszystko cicho, wszystko zgodnie z prawem. Dokumenty podpisane, pieczęcie przybite. Zabrano mi nie tylko nazwisko i tożsamość, ale też prawo do przyszłości. Pieniądze, które miały być moim startem w życie, poszły na kogoś, kto mnie z tego życia wykreślił. I nikt się nie zająknął, nikt nie miał cienia wątpliwości. Przypomniałam sobie słowa mamy, kiedyś rzucone od niechcenia: rodzina to nie demokracja, to decyzje. Wtedy wydawało mi się to śmieszne. Teraz? Brzmiało jak wyrok. Kilka dni później obudziłam się z wiadomością od nieznanego numeru, krótką, bez podpisu, bez zdjęcia, tylko: w niedzielę msza za twoją duszę, Kościół Święty Bartłomieja, jedenastego. Przeczytałam to kilka razy, palce mi drżały. To nie był sen, to nie był wypadek. Oni planowali zrobić to jeszcze raz. Oficjalnie, publicznie, na oczach wszystkich. Chcieli domknąć tę historię na zawsze. Tak, żeby nikt nie zadawał już pytań, żeby nie wracał temat Julii Maj, żeby można było mówić tylko o jednej córce, tej, która została, tej, która się udała. Ale ja już wiedziałam za dużo. Miałam dowody, miałam historię, miałam głos i nie zamierzałam znowu milczeć. Skoro chcieli mnie pogrzebać, to przynajmniej dam im widowisko, którego nie zapomną. I wtedy, po raz pierwszy od trzech lat, poczułam, że wracam. Nie jako ofiara, jako ktoś, kto przestał się bać.
Bo nie ma nic bardziej niebezpiecznego niż martwa dziewczyna, która nauczyła się mówić. Nie spałam całą noc przed niedzielą. Dokumenty leżały równo w teczce. Paszporty, umowy, deklaracje podatkowe, skany niemieckich wynagrodzeń. Wszystko potwierdzało jedno – żyję. Ale to nie dokumenty miały dziś mówić. To ja miałam. Ubrałam się na czarno. Nie żeby pasować do reszty, ale żeby nie rzucać się w oczy. Pociąg z Warszawy przyjechał do Gdańska chwilę po ósmej. Kupiłam herbatę w papierowym kubku i stałam pod kościołem Świętego Bartłomieja z drugiej strony ulicy. Oddech miałam płytki. Serce waliło mi w skroniach. Przed wejściem tłoczyli się ludzie. Znajome twarze, ciotki, których nie widziałam od lat. Dalsi kuzyni, dawni sąsiedzi. Wszyscy w czerni, wszyscy pogrążeni w żałobie. Ciekawe, ilu z nich naprawdę wierzyło, że umarłam. Ilu przyszło tylko z obowiązku, ilu chciało pokazać się na zdjęciach z rodziną. O dziesiątej czterdzieści pięć drzwi się otworzyły. Dzwony zadzwoniły głucho. Ktoś niósł moje zdjęcie. To samo, które wisiało na Facebooku lata temu, zrobione, gdy miałam jeszcze nadzieję. Trumna stała na środku, pusta, bo przecież nie było ciała. Weszłam do środka dopiero wtedy, gdy ksiądz poprosił o minutę ciszy. Wszyscy wstali. Głowy pochylone, dłonie splecione, cisza głęboka, teatralna. I wtedy pchnęłam drzwi. Ciężkie, drewniane, skrzypnęły jakby specjalnie. Światło z zewnątrz wlało się do środka jak reflektor. I weszłam. Powoli, krok za krokiem. Obcasy uderzały o kamienną posadzkę jak werble. Nikt się nie ruszał. Głowy zaczęły się unosić. Twarze odwracały. Szepty. To niemożliwe. Czy to ona? Dziecko zapytało głośno. Mamo, to nie Julia? Zdjęłam okulary przeciwsłoneczne. Moje oczy spotkały ich spojrzenia. Matka zbledła. W sekundę osunęła się na ławkę. Ojciec otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie wydobył z siebie dźwięku. Kieliszek, który trzymał, roztrzaskał się o podłogę. Oliwia, w białym płaszczu, z perłami na szyi, zesztywniała. Jej palce zacisnęły się na łańcuszku. Szampan, który miała w dłoni, rozlał się po butach. Ksiądz zrobił krok w tył. Tylko ja szłam dalej. Każdy krok był jak uderzenie w serce tej farsy. Patrzyli na mnie jak na ducha. A może i byłam duchem, cieniem prawdy, której tak bardzo nie chcieli. Stanęłam pod moim zdjęciem. Przez chwilę patrzyłam na swoją twarz sprzed lat. Potem odwróciłam się do ludzi i powiedziałam: słyszałam, że zginęłam. Przyszłam to sprostować. Cisza. Ktoś w ławce złapał się za serce. Inny wyjął telefon, ale ręce mu drżały. Nie było wypadku. Nie było trumny. Było tylko kłamstwo.
Wyciągnęłam teczkę. Mam wszystko. Umowy, paszporty, bilety lotnicze, podatki. Przez te trzy lata nie zniknęłam, żyłam, pracowałam, płaciłam Z U S. To wyście mnie pogrzebali. Spojrzałam na ojca. Zrobiliście to, żeby wszystko przeszło na nią. Wskazałam siostrę. Fundusz, pieniądze, nazwisko, jakby jedno życie można było zamienić na drugie. Oliwia otworzyła usta, ale podniosłam dłoń. Nie przerywaj. Wzięłaś dom, który miał być dla mnie. Konto, które dziadek założył na moją maturę. Udało ci się. Zabrałaś wszystko, ale jestem tutaj. I mam zamiar odzyskać to, co moje. Szmer rozszedł się po kościele. Jeden z kuzynów nagrywał. Kropka nagrywania mrugała czerwoną lampką. Nie straciliście córki, pozbyliście się jej. I teraz patrzycie, jak wraca. Ostatnie zdanie wypowiedziałam spokojnie, potem się odwróciłam. Nikt nie próbował mnie zatrzymać. Nikt nie krzyczał. Dzwony znów zadźwięczały. Ale tym razem to nie była pieśń pożegnania. To był sygnał, że wróciłam. Stałam przy ołtarzu jak nieproszony gość na własnym pogrzebie. W rękach trzymałam teczkę z dokumentami, ale najważniejsze było to, co niosłam w głosie. Mój oddech był spokojny. Serce biło miarowo. Spojrzałam na twarze zebranych. Blady ojciec, matka wciąż skulona na ławce z chusteczką przy ustach. Oliwia nieruchoma jak figura z porcelany. Reszta patrzyła na mnie z mieszaniną szoku, niepokoju, wstydu. Nie przyszłam się mścić, zaczęłam, choć sama nie wierzyłam w te słowa. Przyszłam powiedzieć prawdę, bo przez trzy lata nikt nawet nie próbował jej usłyszeć. Wypuściłam powietrze nosem. Nie było żadnego wypadku. Nigdy nie byłam w Holandii. Nie miałam samochodu. Nie było pogrzebu, tylko przedstawienie. W tym właśnie miejscu. Z tą samą trumną. Z tym samym zdjęciem. Pokazałam kopię aktu zgonu. Ten dokument jest fałszywy. Wpisano w nim datę, miejsce, przyczynę. Wszystko zmyślone. Ktoś musiał go zgłosić. Ktoś musiał podpisać. Spojrzenia przesunęły się na moich rodziców. Widziałam, jak ojciec lekko drży. Matka zaczęła coś szeptać pod nosem, jakby modlitwę, albo może prośbę, żeby to wszystko się nie działo naprawdę. Potem wyjęłam kolejne papiery. Tu są moje dochody z pracy w Niemczech. Tu umowy najmu. Tu bilety lotnicze, przejazdy, zeznania podatkowe. Przez cały ten czas żyłam i pracowałam legalnie, tylko nie w ich świecie.
W ich świecie byłam martwa, bo tak było wygodniej, bo tak można było rozwiązać wszystko po cichu. Wskazałam Oliwie. Sześć miesięcy po moim rzekomym zgonie przepisano na nią cały fundusz powierniczy, konto edukacyjne, udziały w firmie. Wszystko, co było zapisane na moje nazwisko, zmieniło właściciela. Głos mi się nie załamał, choć gardło paliło jak po krzyku. Nikt mnie nie szukał, nikt nie zadzwonił, nikt nie zapytał. Po prostu uznano, że łatwiej będzie, jeśli zniknę. Podniosłam głowę. Ale nie zniknęłam. I dziś to wy musicie spojrzeć mi w oczy. W kościele zapadła cisza, gęsta jak dym. Ludzie w ławkach spoglądali po sobie. Telefon kuzyna nadal nagrywał. Świadkowie nie mogli już udawać, że nic nie widzą. Na końcu ławki jakaś starsza kobieta zaczęła płakać. Nie wiem, ze wstydu czy z ulgi. Zrobiłam krok w bok. Zbliżyłam się do trumny, pustej, bezużytecznej, groteskowej. Oparłam na niej dłoń. To nie ja powinnam tu leżeć, powiedziałam cicho. Ale przez chwilę daliście sobie wmówić, że to byłoby lepsze, cichsze, wygodniejsze. Spojrzałam na księdza. Niech ksiądz nie kończy tej mszy, bo nie ma kogo opłakiwać. Odwróciłam się i spojrzałam ostatni raz na matkę. Jej oczy były puste. Zniknęła w sobie. Ojciec, milczący jak zwykle, nie miał już tej maski godności, którą nosił przez całe życie. A Oliwia stała wciąż wyprostowana, ale drżała. Widać było, że grunt pod jej stopami właśnie się zapadł. Nie przyszłam po przebaczenie, powiedziałam, kierując się w stronę wyjścia. Przyszłam po prawdę. I po to, co moje. I wtedy odezwały się dzwony, ale tym razem nie było w nich nic żałobnego. Tym razem to nie był koniec. To był początek. Po wyjściu z kościoła świat wydawał się dziwnie cichy. Powietrze pachniało jak po burzy. Chłodne, napięte, ale świeże. Ludzie stali przed budynkiem w milczeniu, jakby nie wiedzieli, czy to, co właśnie zobaczyli, było prawdziwe. Ja szłam dalej. Bez pośpiechu. Każdy krok był lżejszy niż poprzedni. Kiedy minęłam róg ulicy, wyjęłam telefon i zadzwoniłam do kancelarii. Umówione spotkanie było jeszcze tego samego dnia. Młody prawnik, chłopak w granatowej marynarce z trochę zbyt dużą teczką, patrzył na mnie jak na zjawisko. Położyłam przed nim wszystkie dokumenty. To jest mój akt zgonu, fałszywy. A to wszystko, co potwierdza, że żyłam. Przejrzał papiery w milczeniu. Kiwał głową. To będzie długa procedura, powiedział w końcu. Ale zaczniemy od zawiadomienia o przestępstwie. Fałsz, wyłudzenie, kradzież tożsamości. Potem cofnięcie aktu zgonu. To może potrwać. Spojrzałam mu w oczy. Nie mam czasu. Zmarszczył brwi. Dlaczego?
Oparłam się na krześle, bo przez trzy lata byłam nieobecna, a teraz zamierzam to naprawić. W całości. I szybko. Dwa tygodnie później siedziałam w tym samym gabinecie i podpisywałam ostatni dokument. Urzędowe potwierdzenie cofnięcia aktu zgonu. Pieczątka, krok data, krok podpis. Symboliczne, ale ważne. Jakby ktoś zmazał gumką moje imię z listy umarłych. W tym samym czasie rozpoczęło się postępowanie przygotowawcze. Prokurator zbierał dowody. Moi rodzice zostali wezwani na przesłuchanie. Oliwia również. Nie wiem, co mówili, nie chciałam słuchać. Miałam dość ich głosów, dość ich kłamstw. Skupiłam się na sobie. Wynajęłam mieszkanie w Krakowie, nieduże, ale jasne. Z kuchnią, która pachniała kawą i miękkim światłem wpadającym przez okno. Zaczęłam pracę w redakcji małego magazynu internetowego. Pisałam teksty o ludziach, którzy wracają do życia po wszystkim. Trochę jak ja. Po raz pierwszy od dawna nie budziłam się z uczuciem niepokoju. Mój PESEL znów istniał. Konto bankowe działało. Urząd Skarbowy wysłał mi nawet zaległe pismo. Byłam znowu częścią świata. Ale to już nie był ten sam świat. I ja nie byłam tą samą Julią. Kiedyś szukałam wybaczenia, usprawiedliwień, logicznych odpowiedzi. Teraz nie musiałam ich mieć. Pogodziłam się z tym, że niektórych rzeczy nie da się naprawić, że niektóre rodziny wybierają ciszę zamiast prawdy, że są ludzie, którzy wolą pogrzebać cię, niż przyznać się do błędu. Ale ja wróciłam. Nie po to, by prosić o miejsce przy stole. Wróciłam, żeby zbudować własny. Czasem trzeba umrzeć w cudzej opowieści, żeby narodzić się we własnej. To nie boli mniej, ale daje wolność. A ja po raz pierwszy naprawdę ją miałam. Żyłam, oddychałam, istniałam. I już nigdy więcej nie pozwolę nikomu mnie wymazać. Czasem trzeba umrzeć w ich świecie, żeby narodzić się we własnym. Nie wróciłam po przebaczenie. Wróciłam po wolność.